Moi mili Państwo, jesteście właśnie świadkami pierwszego wejścia na dach. O kurde, ostro tu jest. No myślałem, że jest lżej. Wiesz co, ja chyba buty muszę mieć inne. Kurna, no, ale akcja. Właśnie nie wiem, co zrobić teraz. Jak będzie papa, to pewnie będzie lepiej, nie? Tak więc tak, bezpieczeństwo na pierwszym miejscu, więc mam linę. Okazało się, że spadek zrobiłem trochę większy niż pierwotnie planowałem. No ale cóż, trzeba teraz jakoś wyjść z tej sytuacji. Biorę się za przykręcanie płyty O S B do więźby, później przechodzimy na drugą stronę i później jedziemy z papą. Jak będzie już papa, to myślę, że będę miał lepszą przyczepność na tym dachu. Chociaż ta papa, papa jest bardzo cienka, więc kurde, może też nie być kolorowo, no ale zobaczymy. No i tym samym udało mi się bezpiecznie zejść z dachu. Nic się nie stało. Nie spadłem, na moje szczęście, na wasze nieszczęście, bo pewnie byłoby śmiesznie. Założyliśmy płyty O S B. Na razie założyliśmy calaki. E, teraz tak, pomiędzy płytami zrobiliśmy przerwy. One nie są duże, tylko to akurat teraz słońce tak pada. Czemu one mają służyć? Wiadomo, każdy materiał pracuje, prawda? On się rusza, rozciąga. Akurat O S B to chyba się nie rozciąga, chociaż może się rozciąga, nie wiem, tak słyszałem, że się robi. W każdym bądź razie każdy materiał pracuje. I żeby zapobiec właśnie pękaniu czy obskubywaniu się, e, końcówek, właśnie robi się takie przerwy, żeby materiał mógł po prostu, wiecie, pracować sobie, nie? Co teraz będziemy robić? Teraz dorabiamy sobie jeszcze tutaj sześćdziesiąt pięć centymetrów daszku. Później będziemy obrabiać sobie, e, nie pamiętam jak to się nazywa, e, w każdym razie będziemy obrabiać sobie kantówki. Później przyjdzie decha, pozioma, no i później trzeba kopiuj wklej, druga strona. Mam nadzieję, że do końca majówki się z tym wyrobimy, bo na razie to idzie tak sobie. No to zaczynamy wrzucać kolejną płytę O S B. Będziemy ją przytrzymywać sobie takimi wkręcikami, żeby nam nie spadły. Później oznaczymy sobie koniec dachu. Wiesz co, a weźmy ją na równo. No jeszcze.
No ale tu schodzimy z tego.
Z tego.
No.
No też się naciągnie, zobacz.
No tak.
Dobra, to wiesz co, najpierw przykręcę, zapunktuję ją.
No tak mocno, mocno, nie? O, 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 jeszcze mocniej. Dobra. Okej, dlaczego naciągaliśmy? Dlatego, że każda kantówka jest po prostu krzywa. Więc nie mogliśmy inaczej po prostu tego dopasować niż naciąganiem jej. Nie wiem, czy do końca jest to dobry pomysł, ale skuteczny. Teraz musimy te kantówki wykończyć, czyli musimy je poobcinać na równo. Ja robię to w ten sposób. Przykładam poziomicę, łapię sobie w oczku i zaznaczam linię. Może być? Mhm. A, słabo. A, teraz łapiemy sobie przymiar do ostatniej płyty O S B. Ten, ten nadatek ma sześćdziesiąt dwa i pół centymetra, dlatego że po prostu dzielimy płytę na pół, żeby nie mieć jakichś odpadów. Myślałem, że za mną idzie. Musieliśmy zrobić jeszcze jedne wsporniki pod płytę O S B, a właściwie podłączenie płyt, ponieważ ten mniejszy fragment, to jest mniejszy fragment, on ma sześćdziesiąt dwa i pół centymetra, te mają oczywiście sto dwadzieścia pięć centymetrów. Zrobiliśmy tak, że po prostu jedną płytę przecięliśmy na pół, żeby po prostu było jak najmniej odpadów, nie? I myślę, że to jest najsłuszniejsza koncepcja. Żeby to wszystko wzmocnić oczywiście, żeby wzmocnić te łączenia, e, zrobiliśmy coś takiego. Na przemian są zrobione e, kantóweczki. Po co tak zrobiliśmy? Zrobiliśmy to przede wszystkim dlatego, że mamy od groma wkrętów, które wydaje mi się, że są dużo lepszym rozwiązaniem niż robienie kątowników, bo gdybyśmy na przykład chcieli zrobić jedną szeroką, pięć na przykład na dziesięć, to musielibyśmy ją w pewnym momencie przy-, przykręcić albo pod kątem, prawda? Albo na kątowniki, co generalnie ani w jednym, ani w drugim przypadku według mnie nie jest fajną opcją. E, tym bardziej, że na tym dachu będę tam łaził i spędzę tam pewnie trochę czasu, więc fajnie by było, gdyby to jednak była konstrukcja stabilna. Będziemy robić sobie deskę czołową do dachu i później znowu będziemy robić wsporniki, tak? No bo to, to <laughs> nie żadna filozofia, no po prostu bierzemy płytę, nasuwamy na górę, przykręcamy, ciach, ciach, wsporniczki i no. I tak jeszcze ze dwa dni. Ktoś tam pytał mnie, jakie wymiary ma, e, ma komórka. Wewnątrz będzie cztery na pięć. To całe miejsce. Oh. Natomiast tutaj będą drzwi. Hop. I będziesz można, będzie można sobie tutaj, wiecie, podziałać na świeżym powietrzu, nie w komórce. Tu oczywiście też do komórki będą drzwi wejściowe w tym miejscu. Wszystko jest tak wymierzone, żeby te drzwi się otwierały bezproblemowo, nie zawadzając o dach. I co? No i tyle. I w tym miejscu kibelek sobie zrobię jeszcze. I tutaj pewnie jakaś umywalka, coś takiego, <clears throat> żeby ręce umyć. Gdzie zostało nam do zakończenia tej strony przybicie tylko jednej deseczki i ułożenie tego jednego pasa płyty O S B, ale nie będziemy teraz tego robić, ponieważ to będzie takie moje, będzie taki mój włas wyjściowo-wejściowy. Nie idzie to najszybciej, ale idzie. Dobrze, że jest ze mną padre. To zawsze to trochę szybciej. I standardowo, nie? Wąsko, szeroko, wąsko, szeroko. Tak samo będzie tutaj na dole. I przetestowane. Płyta ma osiemnaście milimetrów grubości, wytrzymuje ciężar mój, czyli ponad dziewięćdziesiąt kilo. Jest ok.
Three days later.
O. Hop. Dobra. Jesteś?
Czekaj, przytrzymam, poczekaj.
Nie bardzo masz jak. Dobra, wiesz co?
Dobra, już trzyma, Tomek, już, już, spoko. Nie, nie, niech lepiej tak zostanie.
Poczekaj, poczekaj. Co jak zostanie?
Bo ja później jak przysuniesz, to już nie, nie dam rady przytrzymać.
Ale ja tu jestem.
Aha, no dobra. Dobra, a teraz ja przytrzymam, a ty przyszwejcuj.
Aha, dobra, dasz radę?
Tak. Tylko nie po pancach.
Dobra. Okej, możemy sobie przesuwać ją teraz.
No, za daleko wyjechałem. To chyba też będziemy musieli naciągać. Ale to odrobinę. Muszę ją odkręcić. O Jezu, jak swędzi. Teraz muszę wziąć szlifierkę i muszę trochę przyszlifować wspornik, który zrobiłem, bo teraz jest taki banan delikatny w tym miejscu, więc jak nałożę na to płytę, to po prostu mi się podniesie. Więc szlifierka w dłoń i ogień. A czym szlifuję? To jest taka tarcza listkowa. To jest chyba sześćdziesiątka albo osiemdziesiątka. sześćdziesiątka. Bardzo ładnie zbiera drewno, więc serdecznie Wam polecam. Nie bawcie się w żadne tam tarcze takie typowo diaksowe. Lepiej zainwestować piętnaście złotych i kupić sobie właśnie taką tarczę i nie pierdzielić się z tym wszystkim. No dobra, słuchajcie, tym samym udało nam się skończyć prawie cały dach. Tu musimy jeszcze oczywiście zrobić listewkę, w sensie deseczkę. Tu musimy sobie skończyć ten fragment sześćdziesięciocentymetrowy z jednej i z drugiej strony. Później e, robimy wsporniki. Jak to skończymy, idziemy w drugą stronę ze wspornikami. Na końcu zostawiamy sobie wsporniki, właściwie łączenie dwóch płyt. Ono wypada gdzieś tutaj, czyli też na przemian. I w sumie chyba na dzisiaj wystarczy. Jutro pewnie zaczniemy z papą. Siema, to znowu ja. Zostałem już sam na placu boju. Jeszcze stwierdziłem, że sobie pomaluję te kantóweczki. A, zrobiłem sobie oświetlonko. Mogę teraz do Was trochę pogadać. Co dzisiaj porobiliśmy? Porobiliśmy dzisiaj w sumie całkiem sporo. Zamknęliśmy już dach z drugiej strony. Zrobiliśmy wsporniki. Nie zrobiliśmy tych wsporników na dole jeszcze. Tutaj do końca jeszcze nie dojechaliśmy ze wspornikami e, tymi na trzy czwarte płyty. Ale to jutro już skończymy. Nie chcę ludziom dzisiaj, wiecie, majóweczka jest, nie? Więc tak trochę kiepawo e, im zakrętarką tutaj po nocy, po nocy, po wieczorze jeździć. Dzisiaj sobie pomaluję jeszcze tylko kantóweczki. Myślę, że to będzie bardzo fajny pomysł. I, i co? Jakieś ognicho sobie zrobię. To jeszcze raz ja. Mamy godzinę dwudziestą trzecią.
Na dzień dzisiejszy zakończyłem robotę. Jestem bardzo zadowolony z dzisiejszego dnia. Pomalowałem sobie e, krokiewki, kantówki. Właściwie to wszystko pomalowałem, to co mogłem pomalować. Zostawiłem sobie takie miejsca, w których pozaznaczałem sobie wzmocnienia, czy miejsca, w których właściwie będą wzmocnienia. Myślę, że czas na jakieś dobre piwko i trzeba zmykać w Kilimandżaro.
Six and a half hours later.
Muszę wejść na dach i na łączeniu dwóch płyt muszę zeszlifować górę, żeby papa, która będzie nachodziła na, na kalenicę, czyli na łączenie e, dwóch płyt, przechodziła płynnie, a nie żeby się łamała, nie? Najpierw trzeba się tam wdrapać. Jak to kurwa zrobić? Kurna. Prądu nie ma. No ale kolanka tu bolą. Dobra. Myślałem, że to kurna będzie takie hop siup. To nie tak łatwo. Kurna no. Jak paralityk. Dobra, odbierzesz wkrętarkę? I do prądu ją od razu. E, więc tak, zaczynamy kłaść papę. Położyliśmy sobie jeden fragment. Szkoda, że tego nie nagrałem, bo prawie spadłem z podestu. Wszystko nam tutaj się zsunęło, była w ogóle totalna dupa. Więc e, stwierdziliśmy, że robimy sobie po prostu fragmentami. I teraz tak, oczywiście tu nam się pogniotła ta papa i porwała, więc musieliśmy ją obciąć. Teraz kładziemy, położyliśmy właściwie ten fragment. Teraz z tego, e, z tego miejsca odmierzymy sobie do końca dachu, ile nam zostało. I tutaj zrobimy sobie jeszcze oczywiście zakład. Myślę, że dziesięć piętnaście centymetrów będzie trzeba dać. Tu na końcu oczywiście robimy zakład na tą kantówkę. No i co? I lecimy sobie dalej. Miłego oglądania. Może mi się znowu podest nie skończy. Ok, odmierzyliśmy sobie długość papy, która, którą będziemy ciąć teraz. Tam rozłożyliśmy sobie papę. Proszę bardzo, zobaczcie.
Rozłożyliśmy sobie papę, teraz odmierzymy trzysta osiemdziesiąt trzy i zwiniemy ją z powrotem. Później założymy ją na dach i będziemy już rozwijać fragmenty takie, które po prostu będą wymierzone. Ale w sumie mogę sobie wiaderko założyć.
Słuchaj, takie małe jest w łazience, co było, pamiętasz? Wyrzucone. Pamiętasz?
Nie.
Tam gdzie ciekło.
A, no. Wszystko mam, młoteczek mam, dobra. A się sypie, co?
No tak, tak
Ile tam u ciebie jest?
Centymetr za deskę.
Za deskę. Dobra, to zjeżdżamy w dół. Okej. Teraz ja muszę się tutaj znowu wylogować. Ej, dobra, tu u mnie jeszcze trochę w dół. O! Dobra, u mnie jest luks. E, tu na razie nie łapię, bo tutaj damy kleik. Najgorzej to jest zawsze zacząć, nie?
Tak, tak.
Z takich rzeczy już spadałem, padrę, spokojnie.
Dobrze.
Pięknie. Jaka papa zajebista. Okej, teraz gdzie wy jesteście? Stosuję taki lepik dekarski. Myślisz, że po tym już nie, nie?
Nie, chyba nie.
Myślałem się, że na środku to w zupełności wystarczy. Ale wiesz, muszę też pamiętać o tym, że jeszcze muszę obrobić metal, nie? Już przestań lecieć.
Ciężko.
O, no.
O. No.
Niech sobie poleży.
To zobaczę, wiesz co, bo faktycznie jak jest.
Nie wiem, na jakiej zasadzie działa ten klej dekarski. Mam, myślę, że to jest po prostu tylko kwestia uszczelnienia, on cały czas jest elastyczny. Może z biegiem czasu on robi się bardziej, em, ta konsystencja tego kleju jest bardziej twarda, nie? Mam nadzieję, że to się utwardzi, natomiast nie wiem, nie jestem dekarzem, nie znam się na tym kompletnie. E, myślę, że robię dobrze. Gdybym myślał, że robię źle, to pewnie bym robił inaczej. Jedziemy dalej z tematem. Działamy, działamy z dachem cały czas, ogień. Jak dobrze pójdzie, może jeszcze dzisiaj uda się założyć na przykład pas startowy gontu. Zobaczymy, kto wie. Nie wiem, ile schodzi się z gontem, nie wiem, ile schodzi się z papą, robię to pierwszy raz w życiu. Mam nadzieję, że nie będziecie mnie disować. <laughs> Mało tego, mam nadzieję, że jeszcze przybijecie mi piąteczkę, dacie lajka w górę, jakiś tam dzwoneczek, subskrypcję, bardzo będę wam wdzięczny. Z góry dziękuję. Czas na tipa. Z racji tego, że opieramy cały czas drabinę o papę i żeby się ta papa nie uszkodziła, stwierdziłem, że trzeba to jakoś zabezpieczyć.
Znalazłem taką podkładkę. To była taka podkładka e, ze sklepu na L. E, pod kolano, dla, nie wiem, dla ogrodnika, dla... No tak, żeby cię po prostu kolano nie bolało, taka pianka. Takie pianki też są stosowane chyba na basenach, takie makaroniki, nie? No i co? No i generalnie pociąłem to i zrobiłem takie zabezpieczenia. Tutaj się oczywiście opiera drabina o papę. No zrobiłem to na obydwu drabinach. Myślę, że nie powinno być teraz problemu, że jakaś, e, jakiś kawałek papy mi się po prostu uszkodzi, nie?
Widzę, że pomarszczyliśmy równo, muszę ci powiedzieć.
No bo to jest gówniana papa, no.
Chodzimy w jednym miejscu, naciągamy, a w drugim
Fałdujemy, nie?
no.
<laughs> Lepiej nie będzie. Tam się na dole jeszcze podciągnie, może się coś ten.